Czemu dopiero za punkty dajesz reklamę, inaczej nie można? Znaczy, też jak jest reklama, to też nie wszyscy ją jakby widzą, to raz, a dwa, ci co ją widzą, to nie widzą streama w tym momencie. Oj, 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 tu jest dużo surwów. Leon! Leon! Co ty tam wyczyniasz? Kurde, z złej strony. Dobra, czy ja znajdę jeszcze tego Leona? Bo jakbym przerwał leczenie ewentualne, a chyba właśnie to zrobiłem, to byłoby całkiem git. Dobra, myślę, że lecimy w umiejkę i siema. Oj. Dobra, to było słabe z mojej strony. Znacie Leona, każdy go zna. On zrąbane pomysły ma. <laughs> Nice! Good job! Ja tam bym normalnie dała reklamę, jeżeli to jakoś ci pomaga finansowo. Znaczy, wiesz, ja też nie chcę, że tak to ujmę, robić tego waszym kosztem, że klikam reklamy nie wiadomo jak często, a wy potem nie widzicie streamu, nie? Nie wiem, co tu się wydarzyło, ale okej. Nie no, good job, Kate, naprawdę jesteś mistrzem. Dobra, wiecie co? Ja bym skopał tego gena na górze, bo on miał tu całkiem niezły progres, a potem bym gdzieś polazł. O, o, o.
No i cyk, bardzo dobrze. Oj, przykładny streamer, co dba o widzów. Czy wiesz, no... Bądźmy szczerzy, ja nie mam takich zasięgów, żeby mieć nie wiadomo jakie hajsy z tego. Więc to, czy ja mam 2 złote w miesiącu więcej, czy nie, a czy wy macie z tego większy komfort oglądania, to mnie to nie robi, a wam robi, nie? Ej, te what? No way. No way, gra mnie oskamowała. No ej, tu tak łatwo nie pocisnę. Nice. Bierz, bierz. Ja lecę dalej. Oj. Znaczy w sumie nie idzie nam źle, ale im też idzie dobrze, o. Nice. Tam pieniążki. Znaczy wiecie, no pieniądze się przydają, nie? Ale no mówię, ja przy swoich zasięgach nie mam z tego nie wiadomo jakiego hajsu, więc mówię, te 2 złote w te czy we w te, a wasz komfort to jest znaczna różnica. Czy ja ją dorwę? Z warunkiem, że jej nie zgubię może. Nice. No wiesz, ja ostatnio oglądałem stream jakiegoś małego typa i co 30 minut reklama. Obstawiam, że nie ogląda się tego przyjemnie. Nice. O, Techunu, witam serdecznie. Ostatnio trochę pograłem w DBD, w miarę spoko było. O, no i nice'u. Bardzo fajno.
No powiem tak, całkiem nieźle stoimy z genami. Ja tam widzę typa, ale nie chcę za nim gonić. Myślę... I my mamy już 4 martwych? Nieźle. Myślę, lepiej by było pocisnąć krew. No dobra, tu mam typa, który na łatwo da mi dużo krwi. Tamta była jednak w takim miejscu, że nie chciało mi się. Czy ty zrzucisz? <laughs> O, bardzo dobrze. No, dasz mi więcej? Dobra, nie wiem, gdzie ten typ polazł. Lecimy w bój. O, siema! No i łatwo. Call me pro. Tryka Blightem i Legionem CM szlupowaliśmy killera surwem. Co ty gadasz? Nieźle. No i cyk. Again. Hech. Łatwo. Nice. Jak to wykręca. Stres był jak nie wiem tym surwem, bo się bałem. Nice, nice. No, oj, oj, oj. Czyli ja trochę zziemniaczyłem, że tu nie przelazłem. O. Blueprint, witam serdecznie. Ten Oni wcale nie jest broken. Ej, jest mega fun to play.